Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem dziewiąty, czyli ostatni odcinek serialu animowanego What If, czyli alternatywnych historii, które znamy z filmów i seriali MCU. Oczywiście tutaj spoiler alert, będziemy rozmawiali o spoilerach, które działy się w finale. Porozmawiamy sobie o osobnym odcinku, jakim jest ten finał, i o finale serialu, czyli czy to był dobry finał jak na ten pierwszy sezon. Tak więc zostaliście ostrzeżeni, przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Pierwsze odcinki serialu wydawały się, jakby nie były spójną historią. Dopiero od siódmego odcinka o Party Thor, gdzie zobaczyliśmy pierwszy raz pojawienie się Ultrona, ósmy i dziewiąty odcinek zaczynały pokazywać nam taką jedną wielką, spójną historię i to, jak zostały połączone te odcinki. No więc Watcher zrekrutował strażników Multiverse, w których skład wchodzili wszyscy bohaterzy i kilku innych, których widzieliśmy w poprzednich odcinkach. Ich misją było pokonanie Ultrona, no bo jakżeby inaczej. I tutaj moje pierwsze zastrzeżenie. Skoro Watcher nigdy nie mógł interweniować w historię, a zainterweniował w tak wielkim stopniu, to dlaczego im do cholery nie pomógł? Na pewno byłoby im łatwiej pokonać Ultrona ze wszystkimi kamieniami nieskończoności. Druga sprawa jest taka, że no ten odcinek jako finał wydawał się taki mało dramatyczny. Za mała stawka była, wszystko działo się zbyt szybko. Oczywiście ja wiem, że to jest tylko jeden odcinek, pół godziny, w którym trzeba opowiedzieć większą historię, ale dzięki temu tempo odcinka było naprawdę mega, mega szybkie i przez to się odcinek nie nudził. Ale tu chodzi mi o to, czy ten odcinek jako finał sezonu jest dobry? Moim zdaniem nie. Zbyt łatwo im to poszło. Mogliby zrobić coś a la Infinity War, gdzie Ultron ostatecznie by wygrał, no i wtedy w drugim sezonie by walczyli. Jeżeli chodzi o Killmongera, to myślałem, że kiedy zabrał wszystkie kamienie nieskończoności, jakby teleportuje się, ucieknie i to będzie koniec i on będzie wrogiem w drugim sezonie. Jednak nie, to też odjęli mi, a moim zdaniem byłoby to lepszym zakończeniem niż to, które dostaliśmy. No i trochę tak No trochę się zawiodłem na tym finale. Mimo wszystko uważam, że był naprawdę fajny, przez to, że tempo było dosyć szybkie i przez to, że wykorzystano wszystkie historie, które wcześniej widzieliśmy. Na przykład dużą rolę w tym finale grała Natasza Romanoff, której tak naprawdę się nie spodziewaliśmy. Jednak Doktor Strange zaprowadził wszystkich do jej jakby wszechświata, no i tam się z nim rozprawili. Sama walka mega fajna, animacja bardzo przejrzysta, wygląda na to, że nie jestem pewien, ale chyba została nagrana w 60 klatkach na sekundę, nie jestem pewien, tak jak powiedziałem. Kto tam powiedział? Kapitan Carter powiedziała, że zajmujcie Ultrona, żeby nawet nie miał czasu myśleć, bo gdyby nie zajmowali go, no to on by wszystkich pokonał w 5 sekund, tak jak to zrobił z Thanosem, co brakowało mi. Ultron powinien się pojawić, rozwalić wszystkich i pójść sobie gdzieś dalej. Tak się nie stało, bo Strażnicy Multiversum, co jest oczywiście nawiązaniem do Strażników Galaktyki, ale o tym opowiem w osobnym materiale, który już jutro. Zapraszam Was oczywiście bardzo serdecznie. No i ten montaż tej walki był naprawdę fajny. To był mój ulubiony moment całego odcinka. Tak więc jako osobny byt dziewiąty odcinek oceniłbym dosyć wysoko, takie mocne, solidne 8 na 10. Ze względu na to, że jest dobre tempo, wykorzystanie historii było naprawdę w imponującym stopniu pokazane, każdy miał swoje 5 minut, nikogo nie opuszczono. Szkoda tylko, że Iron Man, Tony Stark nie zginął po raz kolejny, to byłoby już taką tradycją chyba What If, że w każdym odcinku, gdzie się pojawi, musi ginąć. No ale jako osobny odcinek powiedziałbym tak, to jest dobry odcinek, mocny, ale jako finał sezonu czułem taki niedosyt, czułem, że potrzebuję czegoś więcej. Historia za szybko się rozwinęła, to znaczy w odcinku widzieliśmy rozwinięcie, które trwało za długo, przez to finalna walka trwała dosłownie 5 minut, a chciałem, żeby trwała przynajmniej pół odcinka. No więc jako finał sezonu jestem trochę zawiedziony, ale możecie dać mi znać, co sądzicie o tym wszystkim w komentarzach poniżej. A my teraz przejdziemy sobie do sceny po napisach. Każdy z bohaterów został wzięty ze swojego świata i oddany, jakby oddany w cudzysłowie, w momencie, w którym został zabrany. Czyli tak jak Przedwieczna tłumaczyła Bruce'owi Bannerowi z kamieniami nieskończoności w Endgame. Ciekawe nawiązanie. W każdym razie poznaliśmy historię, dalszą historię Kapitan Carter, która mam nadzieję będzie rozwinięta w drugim sezonie. No i teraz nie bardzo rozumiem, o co chodzi w tej scenie po napisach, ponieważ Natasza Romanoff Spotkała się z Peggy Carter, kapitan Peggy Carter, i powiedziała tak: słuchaj Peggy, wiem, czego szukała Hydra na tym statku i jest to statek z Kapitana Ameryki 2. No więc szukali Hydra Stompera, czyli taki pierwszy design Ironmana. No i Natasza powiedziała, że ktoś jest w środku. No i teraz kto może być w środku? Oczywiście bazując na pierwszym odcinku mógłbym powiedzieć, że jest to Steve Rogers, czyli taka no niespełniona miłość Peggy Carter. Wydaje mi się, że to będzie właśnie pierwszy odcinek drugiego sezonu. Co jeśli Steve Rogers i Peggy Carter staną się super żołnierzami w drugim sezonie What If? Jak myślicie, czy coś takiego jest możliwe? Czy chcielibyście zobaczyć takich dwóch kapitanów Ameryków? Dwóch kapitanów Ameryka w jednym odcinku, w jednym multiversum? Byłoby to naprawdę ciekawe, ale dajcie mi znać, co według Was oznacza ta scena po napisach, bo ja do końca nie jestem jeszcze przekonany. No ale tutaj porozmawiamy sobie też o całym finale i całym What If. Tak więc rozpisujcie się w komentarzach, co sądzicie o pierwszym serialu animowanym What If, alternatywne historie. Moim zdaniem był to naprawdę ciekawy pomysł, ale wykonanie niektórych odcinków było naprawdę słabe. Naprawdę mogliby zrobić to zdecydowanie lepiej. Jak powiedziałem w jednym z moich poprzednich materiałów, serial What If zadaje niewłaściwe, nieodpowiednie pytania. No i to była chyba największa bolączka pierwszego sezonu. Mam nadzieję, że Kevin Feige nauczy się na swoich błędach. Nie mówię, że ten serial jest zły, bo oceniłbym go tak całościowo na takie mocne, mocne 7, mocne 6, ponieważ czekałem na jakieś połączenie z multiversum, z tą naszą świętą linią czasową. No niestety tego zbyt dużo nie było, właściwie w ogóle nie było, bo chciałem zobaczyć, jak serial animowany łączy się z MCU, z tym prawdziwym MCU, jak ci bohaterzy wkraczają w nasz świat. Coś, co widzieliśmy z Miss Minutes w serialu Loki. Takie coś w scenie po napisach rozwaliłoby mi mózg po prostu. No ale to są tylko moje takie życzenia. Tak więc piszcie, co sądzicie o odcinku, co sądzicie o całym sezonie, no i co sądzicie o scenie po napisach. Trzymajcie się.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.